Na taki pomysł wpadłem, słuchajcie, który może być zrealizowany i będzie ciekawym projektem przyszłości, uważam. Właściwie nagrywam to dla pani Moniki z sekretariatu prezesa u nas w Jaworznie Sądu Rejonowego. Nagrywam, bo żeby pani Monika mi nie przerwała, może tak, będzie łatwiej. Więc jak ja się wypowiem, ona to odsłucha, a potem sobie do niej zadzwonię i zapytam, czy to ma sens. Bo jak to ma sens, no to będzie to w realizacji. Tak, właśnie tutaj jest pytanie o odwagę, bo pomysł jest taki, żeby umieścić taką kartkę na drzwiach pokoju sto jeden pana prezesa, pana Pawła Wysockiego, karnisty, o takiej treści. Ja nie zrobię tego, czego nie chcę, aby mnie zrobiono. Hmm. I jeszcze pod spodem można też napisać drugą wersję. To będzie nasza jedna z instrukcji, którą się będziemy posługiwać w życiu i każdy. Więc ktoś musi pierwszy być, który zrealizuje taki pomysł, a najlepiej w całości, <laughs> tak właśnie. A jak już będziesz realizował w całości taki pomysł i każdy, no to jaką ma rzeczywistość? Właśnie. Bez obwiniania, tak właśnie. Bez unieważniania może tak łatwiej, bo winy nie ma. Bez unieważniania innych osób. Tak, i tą kartkę trzeba by tak umieścić, słuchajcie, albo w dwóch wersjach. Albo tak ją okleić dookoła taśmą, <laughs> no nie, żeby ją tak łatwo nie było zerwać, <laughs> można. Albo też tak ją całą wysmarować klejem i ją przykleić, więc ten, kto by chciał ją zerwać, no bo komu taka kartka przeszkadza, no prezesowi jedynie. No taka wysmarowana to ją by trzeba było żyletką chyba ściągać. Pod spodem w nawiasie napisałbym taką treść. Ciekawe, jak długo ta kartka przetrwa i kto ją ściągnie. Tak, bo albo osobiście prezes ściągnie, bo jakby ta kartka była na rogach, tylko to wiecie, prezes przychodzi, kto mi to powiesił taką kartkę i ciach ręką, jednym ruchem i już nie masz treści. A potem prezes mówi, proszę mi to zerwać tą resztę z moich drzwi. O, więc tutaj trzeba by też to uwzględnić. No ale też moglibyśmy obserwować, widzicie, jak tak na rogach, tak delikatnie, jakby ją tylko umieścić, też moglibyśmy obserwować, co się dzieje z taką kartką. Na przykład prezes ma wstyd własny do siebie, no to jak on by tak wyglądał, jakby taka kartka była przyklejona, wiecie, porządnie i on by tak z żyletką <laughs> przyszedł i zaczął to skrobać. Nie? Wszyscy patrzą, co on robi, a on zrywa taki napis, ja nie zrobię tego, czego nie chcę, aby mnie zrobiono. Mm, tak wszyscy patrzą. Hmm. Fajna zasada, czemu to zrywasz? Mądrość to jest taka, właśnie, to może tak w całości wam wrzucę na ekranik teraz całość tej idei, taką refleksję, żebyście nadali sens. O, bo film oglądacie, wiecie o tym. Więc mam taki pomysł i potem na przykład pomysł jest taki, żeby zadzwonić do pani Moniki i zapytać, czy byłaby na tyle odważna i gotowa umieścić taką kartkę. O. I jakie na przykład konsekwencje prawne by ją spotkały za coś takiego. No bo co jedynie, no to co, prezes może ją mniej lubić za to, <laughs> nie?
Ale jakieś konsekwencje prawne? Właśnie. I tutaj, jeżeli już dochodziłoby do takiego usunięcia kartki, to albo prezes osobiście by to ściągnął, albo by wydał polecenie, proszę mi to usunąć. Tak. No i właśnie, komuś musiałoby to wydać, takie polecenie, takie zarządzenie ustne. Słuchajcie, proszę się pozbyć tej treści z moich drzwi. Czyli nie jestem tą ideą, tak, jak ktoś tak przeczyta taką kartkę, to mówi, o, już wiem, dokąd wchodzę, gdzie idę, z kim się spotkam. A prezes mówi, że proszę tego nie czytać przed wejściem, na przykład. Widzicie, więc ja myślę, że ta kartka by przetrwała. Tak, prezes mógłby nawet i dochodzenie prowadzić, prokuraturę tam wezwać i dochodzenie prowadzić. Kto umieścił tą kartkę? No bo kto się przyzna do takiej kartki? Jak wszyscy będą milczeć jak jeden mąż, to pff, ja nie, ja też nie. Ja przyszłam, już to było. Ja też, ja też, ja też. <laughs> Co oni będą odciski palców zbierać właśnie. Też ważne, żeby nie zostawiać po sobie odcisków palców. Słuchajcie, tak. Żeby to takie było anonimowe, jak tylko możliwe. A najlepiej to, jak nie wiecie kto, to pan Stępniak. Pan Stępniak tam był, może tak. Tak zróbmy. Zrzućcie to wszystko na mnie, słuchajcie, urzędnicy <laughs> urzędu naszego sądu kochanego rejonowego w Jaworznie. Ja mogę wziąć na siebie. Widzicie, bo to taki mój pomysł. Więc mój pomysł może nie być zrealizowany przez urzędników przecież, ale co to za niełatwość wejść pod te drzwi i umieścić tą kartkę i sobie pójść. A potem przyjść na drugi dzień i zobaczyć, czy dalej ta kartka wisi. O, a jakby zniknęła, można by napisać pismo do prezesa. Proszę powiedzieć, jaką prezes miał motywację do usunięcia tego. Na przykład mógłby powiedzieć, że to jest takie bardzo nieestetyczne. To skoro nieestetyczne, to może zróbmy estetyczne. <laughs> Właśnie. Widzicie, więc prezes musiałby coś napisać. Słów wulgarnych tam nie ma przecież. Mądrość jest. No to czemu to usuwać? Naprawdę, jeżeli komuś taka estetyka nie podoba się, kartka taka, wiecie, wydrukowana z drukarki, przyklejona taśmą, to można przecież tabliczkę umieścić, taką ładną tabliczkę, słuchajcie, nawet ja myślę, że nawet ja bym się złożył na taką tabliczkę. Nawet mógłbym ufundować taką tabliczkę, tak, prezesowi, żeby miał taką ładną, taka, żeby się w oczy rzucała, taka, żeby przykuwała uwagę i jednocześnie tak, żeby się można było zastanowić przed tym, mówić, kurczę, tak, tak bym chciał. No słuchajcie, prezes wychodzi z takich drzwi, idzie na wokandę i mówi dwadzieścia pięć lat, proszę pana, ukarania. Jestem w tej idei, ja nie zrobię tego, czego nie chcę, aby mnie zrobiono. O. Jak podoba wam się pomysł? Powiedzcie mi. Właśnie, i ciekawe, jak się spodobał pomysł pani Monice. Pamiętajcie, były takie bajki, nie wiem, czy kojarzycie, może nie kojarzycie. Kto kojarzy, to kojarzy. Taki pomysłowy Dobromir był. I on miał tak, taka piłeczka mu skakała po głowie, on się tak skupiał, ta piłeczka tak się odbija od tej głowy, odbija, odbija, on taki skupiony i wreszcie tak wybucha.
O, widzicie. Czyli szczęśliwy tym pomysłem był i on go realizował, więc ja uważam, że to jest dobry pomysł. Dobry pomysł obudzić ludzi. Wy byście byli taką ideą i pozwolilibyście na przykład, żeby prezes co chwilę taką kartkę zrywał. <laughs> Tylko nie to, tylko nie to. No to jak to by wyglądało? Że nie zostawimy tego człowieka tak samego. Co wy na to? Fajny pomysł? Taki, słuchajcie, dziesięciominutowy pomysł. Właśnie, możemy mu nawet, słuchajcie, grupowo zaprojektować. Może on sobie nawet może wybrać kilka projektów, które by chciał na tych drzwiach, bo nie wiadomo, jakie te drzwi są. Tak, żeby pasowało, żeby to tak się fajnie komponowało, żeby takie było urzędowe. Taki ja. Ja nie zrobię komuś tego, czego nie chcę, aby mnie zrobiono. I czy ja chciałbym mieć taką kartkę na drzwiach? Spoko, <laughs> naprawdę. Proszę bardzo, proszę bardzo, jaką chcecie, możecie, jasne, pewnie, że tak. Jakby ktoś tam ukradkiem mi taką kartkę na drzwiach gdzieś przyczepił, to ja bym był na tak. Tak. To by była taka moja reklama, taka wizytówka mnie. Właśnie. I myślę, że dobrze bym się w tym czuł. O. Dobrze czułbym się z taką kartką. Tylko też ja bym wolał już nie kartkę, wiecie, jeżeli już, to tylko takie ładne, żeby to się komponowało. Tak, tak. Można zacząć od kartki. Można zacząć od kartki i zbadać, co się wydarzy dalej. Czym to jest? Czym to jest dla konkretnej osoby? Na przykład dla tego prezesa, dla osób, które na, na to patrzą, dla osoby, która musi to zrywać, dla osoby, która musi się z tego tłumaczyć. Właśnie. I czy taka osoba dostałaby ochrzan od prezesa? Uwagę do dzienniczka. Uwaga do dzienniczka. Takie teksty nie przystoją w urzędzie państwowym. Bo to nie jest prawe, sprawiedliwe i etyczne. Ale to jest, to jest właśnie to. To jest właśnie to. Prawe, etyczne, sprawiedliwe i wspólne. Ważne. No to się zrobił jedenastominutowy pomysł. Hm.
I byłem tym, kim chciałem być. I żyłem tak, jak chciałem żyć. Bo byłem tym, kim chciałbym być.
Tak to miało zostać, tak to miało być w tej formie, ale mówię tak, przecież ten pomysł się rozwija. Widzę większy sens i teraz tak. Patrzę, takie trzy drzwi. W pierwszych drzwiach napisany papież, w drugich rząd, w trzecich sąd. Więc mamy papież, rząd, sąd. O, właśnie. I co za tymi drzwiami zastanę? Jak za tymi drzwiami papieskimi to łatwo. No tam jest to źródło od Boga, tak on mówi.
To jest ta miłość, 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 stamtąd płynie nie więcej niż miłość, sama miłość. Pozostałymi drzwiami to co też? Też, no właśnie. To nas już nie obchodzi i myślimy tak, co za tymi urzędowymi drzwiami powstanie? Tam będzie takie źródło, źródło pomysłów na społeczeństwo i to społeczeństwo odbija tym, że jest super zadowolone. Mówi, kurde, jak my mamy dobrze z tobą, a on mówi, a ja też mam z wami dobrze. Właśnie. I tutaj są trzecie drzwi sądu. Właśnie, a że wszystkie sądy każą się nazywać sądu. <laughs> Jestem sądu. Proszę do mnie mówić, proszę sądu. Do każdego pana trzeba mówić i pani, proszę sądu. Właśnie, to jest karane. A właśnie, karają. Oni karają, słuchajcie, za tymi drzwiami tutaj już masz dwadzieścia pięć. Kiedyś miałeś i dożywocie, a kiedyś to i jakbyś tam wszedł, to byś wyszedł po pewnym czasie martwy. Tak, znaczy stamtąd wychodzą niby ludzie, którzy uśmiercają ludzi. No nie w tej chwili, ale to jest dalej ta sama ciągłość, ta sama idea. Hmm. Miłości, czyli tych pierwszych drzwi. Właśnie, widzicie. No a w czym są te wszystkie drzwi? No w istnieniu, one są istniejące. Wyobraziłem sobie je, opowiadam o nich, ja już tam w nich byłem, <laughs> przejrzałem je na wylot. Słuchajcie, można powiedzieć, że sobie w myślach porozmawiałem z, tutaj z tym jednym przedstawicielem, drugim i trzecim. Rozpoznałem, bo to jest wiedza, możesz, czemu nie? Możesz rozpoznać tę ideę. I widzicie, i tutaj już mamy niespójność w tym. Przynajmniej te drzwi się zachowują jakoś zwyczajnie dysfunkcyjnie w odniesieniu do własnej odpowiedzialności. Właśnie takie zabijanie w miłości dla dobra. Dobrze, tak będzie dobrze. Tak, jaki jest plan na następną przyszłość? Trzeba zabić tego człowieka. Tak będzie dobrze dla całej społeczności i dla mnie. O. <laughs> Odbieranie komuś życia, widzicie? Odbieranie komuś pieniędzy, dzieci, wszystkiego. Zmuszanie ludzi do pewnych czynności, wymuszanie na innych, straszenie pod groźbą kary. Ta jeszcze nie rozpoznali, czym jest wina, widzicie? Tacy artyści w tych trzecich drzwiach siedzą. Oj, aż się zadumałem po prostu nad tym, jak my się bardzo nie orientujemy, o co w tym wszystkim chodzi. Widzicie, to nie jest jedność.
To są takie prawdy, które są tworzone. W tych pierwszych dniach jest stworzona prawda, w drugich jest stworzona prawda i trzecich tworzone są prawdy w tym systemie, w którym jesteśmy. I pytanie, czy chcemy tego dalej właśnie i czy pani z sekretariatu, pani Monika, którą wszyscy lubimy już, to już wam nie muszę mówić, bo ją lubimy, chce tego dalej. Może by chciała taką tabliczkę na drzwiach na przykład u prezesa zobaczyć. Albo na swoich drzwiach, albo na wejściowych do sądu. Naprawdę, po pewnym czasie ta tabliczka to by była jej tabliczką. Taką jej wizytówką. I każdy by miał taką samą wizytówkę, słuchajcie. Aż przyjdą czas, to o tym już nie trzeba będzie rozmawiać, bo to już będzie takie nasze, nasze wspólne, nasze kulturowe, nasza kultura. Słuchajcie, to jest nasza kultura. Taka idea bycia sobą najbardziej jak potrafisz. Taki pomysł, widzicie. Przyłączacie się? Bo wiecie, ja mam zakaz wstępu do sądu, do budynku sądowego. I teraz wypadałoby takie pismo napisać do prezesa, bo on tam mówi, że w ważnych rzeczach oczywiście tak, panie Rafale, w innych nieważnych, <laughs> czyli ważnych dla pana nie, ale ważnych urzędowo to tak. No właśnie, i tutaj trzeba by takie pismo napisać, jakby ktoś mógł tak prawniczo napisać takie pismo, to dopiero by było nie takie od ręki, tylko takie, wiecie, prawnicze super pismo, że Rafał Stępniak pragnie zamontować taką tabliczkę na drzwiach i badać sądownictwo dalej, bo na razie nam się to podoba. Są efekty. Można zobaczyć tą strukturę jaśniej, zrozumialej, sensowniej, tak, więc chcielibyśmy mieć sensowny świat, więc proszę panu Rafałowi pozwolić na badania, tak jak on uważa za słuszne, bo na razie, ja na razie uważam, że dobrze mi idzie, słuchajcie, bardzo dobrze mi idzie w tych badaniach. Ja wam jeszcze wszystkiego oczywiście nie opowiedziałem, tak, ja wam tylko mogę montować te odcinki, no ale wiecie, tego jest dużo więcej, dużo, dużo, dużo. Także, wiecie, ja już zauważyłem, że nie ma sensu mieć takich pomysłów w przyszłości jak osąd, jak unieważnienie tego, czego nie preferujesz. To jest, że tak powiem, hmm, negatywne to tak, ale to jest ukierunkowane na negatywne. To jest strach. To jest strach. To powstało ze strachu, po prostu zrozum. Więc będziemy mieć to dopóki, dopóki w nas będzie strach. Jeżeli w nas nie będzie strachu, nie będzie tego. Widzicie. Tutaj też można taką tabliczką badać strach takiej osoby. Czy ona się boi, czy jest podekscytowana, że ma taką nową tabliczkę na drzwiach. I wtedy można by, że tak powiem, weryfikować to, co tam się znajdzie w środku. Te odpowiedzi, które tam padają z tego źródła. To źródełko właśnie. Czy to jest to źródełko emanuje negatywnością, czy pozytywnością? A czy ma emanować równowagą, bo tam, wiecie, tam odpoczywa sędzia, który jest w równowadze.
No właśnie, jak można odpoczywać, jak cały czas jesteś w równowadze? Jak jesteś w równowadze, słuchaj, to się nie męczysz. Więc tutaj on się relaksuje najpierw taki sędzia przed wokandami, potem idzie zrównoważony na wokandę i po tej wokandzie wychodzi jaki podekscytowany czy zmęczony. O, na przykład sędziowie tak wyskakują z takim czymś. To dąży do przedłużenia postępowania, więc zamykam sprawę, proszę pana. Nie ma więcej wniosków, zamykam sprawę. To dąży do przedłużenia <laughs> postępowania. O, zmęczyło mnie to już właśnie. <laughs> Już chcę iść do swojego pokoju. Koniec z tym. Uff, właśnie. Nudziarstwo. <laughs> Nie będą mi tu nudzić, jak ja już wiem, co mam powiedzieć. Tak? Ja już to mam opracowane jeszcze, to, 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 jeszcze co mam rok z nimi siedzieć. Zmieni się coś? Przecież ja już zdecydowałem właśnie. Męcząca praca, słuchajcie, tam trzeba odpoczywać w tych pokojach, więc to są takie pokoje, gdzie można się wreszcie chyba zrelaksować, wyciszyć, tak odizolować. Taki pokój własnych zwierzeń, bo wtedy się jest z własnymi myślami. I można mieć jeszcze na biurku taką tabliczkę, żeby też sobie ją czytać po prostu, żeby to się wchłonęło. Taka terapia dla takich ludzi negatywnych. Można ich w ten sposób terapeutyzować tekstem, bo oni zwracają uwagę na słowa pisane. <laughs> Taka tabliczka, to wiecie. O. Dobrze, no to tyle, co? To już prawie tam kolejne ileś minut. A propos to właściwie to zawsze też może ktoś podjechać do Jaworzna, słuchajcie, i zrobić takie ładne coś i wywiesić. I potem obserwować, co się dzieje. Przyłączyć do pomysłu badanie osądu. Albo tak codziennie takie tabliczki na przykład wieszać. I codziennie by były zrywane, a potem było tak, żeby się przeszukiwali chyba u nas w tej strefie, o której jeszcze nikt nie wie, gdzie się kończy, gdzie się zaczyna. W strefie kontroli. W strefie kontroli by się przeszukano. <laughs> Czy nie ma, że są tabliczki. Jakby ci taką tabliczkę znaleźli, to co, odebrano by cię, czy chodziliby za tobą? Pilnowaliby cię chyba na każdym kroku. A jakbyś tylko wyciągnął i, i tak sugerował, że wieszasz, to, <laughs> to by ci zabrali twoją rzecz osobistą, widzisz. No i można sobie zrobić takie eksperymenty, tylko tutaj trzeba by było więcej osób. Tylko pamiętajcie, my, społeczeństwo tej nowej przyszłości, jesteśmy odrobinę szaleni, tacy pozytywnie odrobinie szaleni, czyli pozwalamy sobie na więcej. Widzicie, kiedyś dla kogoś to by było nie do przyjęcia taki pomysł, bo to urząd państwowy, bo tutaj trzeba stać na baczność, czapkę ściągać, ubierać się ładnie, ta właśnie. A teraz widzicie, można chodzić z takimi tabliczkami i dobrze się bawić, właśnie, więc pamiętaj, że jeżeli się będziesz dobrze bawił wszędzie, czyli nawet w tym osądzie, to wtedy jesteś wolnym człowiekiem. Zwyczajnie się ich nie boisz, nie straszą cię. To tamto ma cię straszyć, te budynki sądu, ci ludzie, ten osąd, to wszystko cię straszy.
Jak słyszysz coś w telewizji, że ktoś coś zrobił, to razu cię straszą i mówią tak, zagraża to dziesięciu latom pozbawienia wolności, ci powiedzą. Maksymalnie ci powiedzą, zawsze tak. To jest takie straszenie, widzicie? Nie daj mi się nabierać na takie rzeczy i trzeba ruszyć z miejsca i słuchajcie, zrealizować jakiś fajny pomysł. A pamiętajcie, że no dzisiaj są młodzi ludzie i oni już się tak nie boją jak ci starsi. <laughs> Więc tutaj ja bym zachęcał młodych ludzi. Słuchajcie, podeślijcie jakiemuś młodemu, takiemu pozytywnemu, nie walczącemu, bo nie chodzi o to, żeby tam, wiecie, walka jaka była w tym sądzie o te tabliczki. No. Jak ci chcą wziąć, to proszę bardzo, niech sobie pan weźmie. A co pan z tym zrobi? Wrzucić do kosza, czy co pan zrobi? Do muzeum, do akt może by tak wrzucić, tak? Do akt, właśnie. <laughs> O, tak. I no coś muszą z tym zrobić. A jak wrzucą do śmietnika, to sobie wyciągniemy przecież. To muszą je łamać znowu, słuchajcie. Naprawdę. I tutaj widzicie, to jest cała zabawa z tabliczką. Narzędzie, które niczego nie robi, ty to robisz. Pamiętaj, ty to robisz. I tworzysz efekt związany z taką tabliczką, z własnym pomysłem. Tak. Fajnie, jakbyście się przyłączyli, naprawdę. Jakbyśmy coś zrealizowali. Miło by było. Miło by było, naprawdę. A kiedyś będziemy się z tego śmiać, jak już będziemy tak pozytywni, już bez tego osądu, zrozumiemy tą winę, zrozumiemy, czym jest odpowiedzialność, zrozumiemy ten cel nasz w życiu, o co chodzi. No to wiecie, <laughs> no to gdzie my jesteśmy właśnie? Myślisz sobą najbardziej jak potrafisz. W miejscu najbardziej jak potrafisz. Czyli jaki sobie możesz najbardziej, jakie miejsce wymyślić? No raj, właśnie o to chodzi, słuchaj, <laughs> widzisz? Tak, więc możesz kontynuować taki pomysł i już być w raju. Czuć się jak rajski, taki wolny, słuchajcie. Spotkałem się prawie drzwi w drzwi z szatanem. <laughs> I jeszcze mu tabliczkę wystawiłem, taką, żeby zmądrzał, żeby zrozumiał, żeby był sensowny, żeby przestał, o, <laughs> widzicie, żeby nie kontynuował tego. A wprost, żeby nawet i pomagał. Czyli zrozumiał treść, ideę, pomysł i zreflektował się i powiedział, właściwie to ma niesamowity sens, bo wiedza wzmacnia wszystkich. Dosłownie. Taka krótka wiedza, widzicie, jak może zacząć wzmacniać wszystkich? Jeszcze w naszej Polsce, jeszcze w moim mieście. Właśnie. Ja mówiłem, że lubię moje miasto, to co? Może dla kogoś na słuchaniu się nie skończy.
Did you run through doors till you hit the floor? Did you read my eyes and my aching thoughts?